W tym filmie pokażę Wam, jak grać jedne z moim zdaniem ładniejszych akordów na gitarze akustycznej. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Jeśli ten film się spodoba, będę bardzo wdzięczny, jeśli w zamian dacie kciuka w górę, skomentujecie poniżej, oczywiście subskrybujcie kanał. Tymczasem weźcie gitarę w ręce i przechodzimy już do konkretów. I w tych akordach w lewej ręce łapiemy tylko dwie struny, szóstą i trzecią. Jeśli mamy akord durowy, schemat wygląda w ten sposób. Na strunie szóstej łapiemy jakiś dźwięk, w tym przypadku zagram dźwięk A na piątym progu. I jeśli gramy akord durowy, to na strunie trzeciej zagramy jeden próg wyżej, czyli w tym przypadku próg szósty, czyli dźwięk cis. Natomiast jeśli gramy akord molowy, na przykład tutaj od dźwięku fis na drugim progu, to zagramy na strunie trzeciej ten sam próg, czyli też drugi. To są jedyne dwa schematy, które musicie opanować. Być może ci z Was, którzy dłużej już oglądają ten kanał, pamiętacie, że kiedyś o tych akordach już coś mówiłem, ale postanowiłem odświeżyć ten temat i dodać kilka informacji więcej. Jeśli byśmy grali tylko dwa dźwięki, to szczególnie na gitarze akustycznej będzie to brzmiało dość pusto. Więc to, co robimy, żeby właśnie nie było tego efektu, że jest pusto, to jest to, że dodajemy do tego pustą strunę czwartą, czyli dźwięk D. Czyli jak graliśmy tutaj ten akord A-dur, to poza tymi dźwiękami, które łapię lewą ręką, będziemy grali jeszcze pustą strunę czwartą. I tak samo, jakbyśmy mieli tutaj ten akord drugi, też dodajemy ten dźwięk. I tak samo w wszystkich innych, zaraz je pokażę. I to już sprawia, że nie mamy tego efektu tylko dwóch strun, czyli takiego pustego akordu. I dodatkowo ta pusta struna D wybrzmiewająca w każdym z tych akordów spaja razem te akordy. Jeszcze za chwilkę pokażę inny sposób, co możemy jeszcze tutaj dodać zamiast tego dźwięku D, ale najpierw skupmy się na tym i parę słów teorii, czyli jakie akordy możemy w ten sposób zagrać. Oczywiście nie wszystkie akordy możemy zagrać, bo dźwięk D nie będzie do każdego akordu pasował. To, co tutaj robimy, to jest to, że gramy akordy z tonacji D-dur bądź H-moll. To są powiązane ze sobą tonacje. Czyli szybko pokażę, jakie one są. Jeśli nie znacie teorii, mamy akord D-dur przede wszystkim, czyli akord toniczny. I tutaj mała uwaga, jeśli chcemy grać kostką, to musimy pamiętać o tłumieniu. No bo jeśli złapię, nie myśląc o tłumieniu i uderzę kostką wszystkie struny, no to wybrzmiewają mi te struny, których bym nie chciał, czyli piąta, pierwsza i druga. I to, co robię, to pierwszym palcem, który łapie strunę szóstą, dotykam też pozostałe struny. I tutaj muszę uważać, żeby nie dotknąć też tej czwartej, bo akurat czwarta ma wybrzmiewać. Czyli łapię szóstą, daję lekko do siebie rękę po to, żeby ten pierwszy palec dotykał struny piątej, ale czwarta, żeby już wybrzmiewała, trzecia oczywiście też. I następnie strunę drugą tłumię właściwie tym trzecim palcem, dotykam ją lekko od góry, a struna pierwsza też tym pierwszym.
To jest coś, co może zająć trochę czasu, jeśli nie mieliście zbyt dużego doświadczenia w tłumieniu lewą ręką, żeby tak ułożyć, żeby przytłumić to, co chcemy, żeby było przytłumione, a nie przytłumić tego, co nie chcemy, żeby było przytłumione. Ale warto jest nad tym posiedzieć, bo to jest umiejętność, która przyda się na dalszych etapach gry na gitarze. Wróćmy do tego, które dźwięki, które akordy gramy. Więc mamy oczywiście ten D-dur, czyli gramy tutaj na szóstej strunie dziesiąty próg i do tego gramy ten durowy schemat. Następnie pół tonu niżej molowy schemat o dźwięku cis. Następnie od siódmego progu też molowy o dźwięku H, H-moll. Następnie od A, czyli piątego progu durowy, od G, trzeci próg też durowy i od drugiego progu, czyli fis molowy. I puste struny, albo tutaj 12. próg, czyli o dźwięku E, też molowy. Czyli po kolei zacznijmy może tutaj od tego E. Jak słyszycie, ładnie to brzmi, wszystkie te dźwięki pięknie pasują. Mała uwaga dla tych z Was, którzy znają trochę bardziej teorię muzyki. Szczególnie kiedy gramy z innymi muzykami, to te akordy mogą być różnie interpretowane. Niekoniecznie prymą byłby ten najniższy dźwięk grany na strunie szóstej zawsze. Czyli na przykład jak gramy tutaj ten fis-moll, to tak naprawdę możemy na to spojrzeć jako D-dur z dźwiękiem fis, czyli tercją w basie. Nie chcę tutaj wchodzić bardzo w szczegóły, bo to nie jest aż tak istotne, ale zaznaczam dla tych z Was, którzy troszkę bardziej się wkręcili już w teorię, bo to może być przydatna uwaga, kiedy będziemy próbowali samemu jakieś ładne piosenki, ładne melodie na bazie tych schematów stworzyć, napisać. Wspominałem wcześniej, że możemy także inną pustą strunę dodać zamiast tej struny D albo razem z nią. I miałem tutaj na myśli strunę drugą, czyli strunę H. I wtedy ten akord A-dur by wyglądał w ten sposób. Pozostałe tak samo do wszystkich, znowu by to pasowało. Też ładne brzmienie, trochę inne, no bo dodaliśmy inny dźwięk, więc możemy to mieszać, żeby nie było cały czas dokładnie to samo, czyli cały czas jeden dźwięk w tle, to możemy to mieszać, tak jak zresztą zrobiłem w tej demonstracji na początku. I na początku grałem tylko i wyłącznie to, co do tej pory Wam pokazałem, z tym, że na tej strunie trzeciej zmieniałem też dźwięki czasem. Czyli na przykład grałem ten akord A-dur, tutaj z dodaną struną drugą zamiast czwartej. I później na moment dogrywałem takie ozdobniki, wykorzystując po prostu dźwięki ze skali D-dur na tej strunie trzeciej. Czyli grałem na przykład coś takiego, czyli I tak samo na kolejnym akordzie. Czyli tutaj schodziłem z tego G-dur, na strunie trzeciej grałem drugi próg zamiast czwartego też. Czyli dla tych z Was, którzy znają teorię Stonona. Tutaj nie chcę wchodzić tak bardzo dokładnie w tą teorię każdego z tych dźwięków. Nie chodzi mi o to, żeby teraz Was nauczyć konkretnie tego, co grałem w tej demonstracji na początku, tylko zamiast dawać Wam rybę, dać Wam wędkę, żebyście byli sami w stanie tego typu rzeczy wymyślić, no bo tak jak mówię, to było oparte tylko i wyłącznie o te schematy, które tutaj Wam pokazałem już. I to, co najbardziej lubię w tych schematach, to jest to, że świetnie sprawdzają się do tego, żeby po prostu wziąć gitarę, usiąść sobie i grać, tak troszkę nawet bez celu. Po prostu siadam i troszkę zapominam się grając na gitarze. I przez to, że ma takie dość ciekawe i też szerokie brzmienie przez tą pustą strunę, jedną czy drugą, no to naprawdę można sobie siąść i tak paręnaście minut grać i mieć frajdę stworzenia czegoś, a w gruncie rzeczy jest to bardzo proste, bo operuję tutaj kilkoma akordami, prostym schematem przesuwanym w górę i w dół, więc nie jest to jakieś wymagające technicznie czy też teoretycznie. Swoją drogą, jeśli interesuje Was tego typu ciekawsze granie na gitarze akustycznej, to gorąco polecam mój kurs Gitara Ponad Podstawy. Link do niego znajduje się poniżej w opisie. I także polecam darmowy poradnik, który jest tak naprawdę jedną lekcją wyciągniętą z tego kursu. Link się powinien pojawić na ekranie i także poniżej w opisie. I jeszcze małe ogłoszenie, zanim skończymy. Dla tych z Was, którzy są stałymi widzami, uczestnikami Kwadransa dla Gitary, mianowicie w tym tygodniu, który teraz się zacznie, na stronie powinna się pojawić duża zmiana, która polega na tym, że wprowadzimy do sprzedaży poza kursami także struny gitarowe, a docelowo także inne akcesoria. Tam będą znajdowały się rzeczy, tylko które ja sam używam, które polecam. W tym przypadku, jeśli chodzi o struny, są to struny marki D'Addario, które od lat używam. Próbowałem większość albo wszystkie te bardziej znane marki, te najbardziej mi przychodzą do gustu. I właśnie te rzeczy, które są przeze mnie sprawdzone, które polecam, będę sprzedawał na stronie w dobrej cenie, więc po pierwsze możecie zaopatrzyć się w rzeczy, które są sprawdzone, a po drugie w ten sposób także wspieracie kanał poprzez to, że kupicie struny na przykład u mnie, a nie gdzieś indziej. Więc o tym będę pisał w najbliższych dniach, kiedy to już się pojawi, prawdopodobnie we wtorek lub środę. Dam więcej znać, oczywiście jak już wystartuje. Jeśli chodzi o ten film, to już wszystko. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Dzięki za obejrzenie. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i do zobaczenia w kolejnych filmach.